Witam. Wykres, na który patrzycie, to wykres Google przedstawiający żądania o usunięcie treści i te żądania zostały zgłoszone przez władze państwowe. Kolorem niebieskim oznaczono żądania związane z bezpieczeństwem narodowym, te, które najbardziej mnie interesują. Patrząc na ten wykres, wyraźnie można zobaczyć, że coś zaczęło dziać się pod koniec 2016 roku. Zwróćcie uwagę, czerwiec 2016 roku, 1400 treści usuniętych związanych z bezpieczeństwem narodowym. Grudzień 2016 roku, pół roku później już niemal 10 tysięcy takich treści. Wyraźnie widać, że coś tutaj się zadziało, że tak powiem. Gigantyczne wzrosty i utrzymują się one już na stałym, bardzo wysokim poziomie, bardzo wysokim w porównaniu do chociażby 2014 roku, gdzie praktycznie nic się nie działo. Czasy pokoju i bezpieczeństwa, tak? A tutaj czas, no właśnie, czas czego? Muszę bardzo uważać na słowa, ponieważ cały czas dostaję ostrzeżenia, ktoś czeka tylko z palcem na przycisku, na spuście, żeby usunąć mnie z YouTube'a, dlatego muszę uważać na każde słowo. Wybaczcie, jeżeli czasami będę miał takie właśnie zawieszki, że tak powiem, bo po prostu muszę myśleć nad każdym słowem. Dlatego posłużę się tutaj słowami pana doktora Jacka Bartosiaka. Skorzystam z kanału Historia Realna, odcinek Kiedy wybuchnie Trzecia wojna światowa, Jacek Bartosiak i Piotr Zychowicz. Ciekawy kanał swoją drogą, polecam. No i posłuchajmy.
A pytanie dla Jacka Bartosiaka, jeżeli wybuchnie trzecia wojna światowa, to gdzie?
Ona wybuchła już. Może słowo wybuchła nie do końca jest precyzyjne, no bo
No właśnie, tutaj pan doktor Jacek Bartosiak patrzy z punktu, jest optymistą, bo patrzy z punktu widzenia geostrategii, geopolityki. Dlatego jest optymistą, twierdząc, że ona już wybuchła. No ja patrzę z punktu widzenia socjologii i uważam, że jest już przegrana, bądź też mamy straszne kłopoty, jesteśmy w głębokiej defensywie i trwają, że tak powiem, najczarniejsze dni tej trzeciej. Tak więc, tak jak mówię, tutaj punkt widzenia geostratega, z punktu widzenia socjologa wygląda to znacznie, znacznie gorzej. Wróćmy do naszego wykresu. Jeżeli chodzi o te usunięcia treści, to połowa tych usunięć dotyczy platformy YouTube. Zobaczcie na ten wykres usługi YouTube 50%, około 50%. Tutaj jeszcze wyszukiwarka Google 27%, Blogger, wszystkie inne. Tak więc połowa tych słupków to przypada na YouTube'a. Wyraźnie widać, kiedy wybuchła ten konflikt, o którym mówi Jacek Bartosiak, kiedy się rozpoczął, to znaczy kiedy przynajmniej, że tak powiem, zorientowaliśmy się i zaczęliśmy się w ogóle bronić, tak? Ponieważ wcześniej nie było tej świadomości zupełnie, że trwa właśnie konflikt, ale ta świadomość pojawiła się gdzieś pod koniec 2016 roku. Później te gigantyczne wzrosty. No właśnie, jak to wygląda w szczegółach? Tutaj biuletyn dotyczący czwartego kwartału 2020 roku. No i właśnie, od razu uwaga dla tych wszystkich dziennikarzy głównego nurtu, tak? Dla ludzi, którzy cały czas mówią Rosja, Rosja, Rosja. Owszem, Rosja jest problemem, ale to jest upadłe imperium i imperium, które aspiruje do miana dominującej na świecie potęgi są Chiny i to one są zagrożeniem, a zaraz dane to potwierdzą, statystyki. Otóż spójrzcie, czwarty kwartał 2020, to dotyczy Stanów Zjednoczonych. 12 kanałów wpływu rosyjskiego usuniętych z YouTube'a. Tutaj krytykowanie tam zaangażowania sił zbrojnych Stanów Zjednoczonych w Japonii i to dotyczy właśnie wpływu rosyjskiego. Co ciekawe, pojawia się Myanmar, 2 kanały na YouTubie, Azerbejdżan 35 kanałów, jeszcze 26 kanałów Rosji i 7500 niemal kanałów związanych z operacjami wpływu komunistycznych Chin. To dotyczyło zamieszek, które trwały wówczas w Stanach Zjednoczonych i tych wielkich pożarów, które zaczęły trawić Kalifornię. Zobaczcie, jak gigantyczna różnica i jak gigantyczny wpływ, który starają się wywierać na Stany Zjednoczone chińscy komuniści. 7,5 tysiąca przy Rosji 12 plus tutaj 26, tak? No nieporównywalna różnica. Kolejny miesiąc, 10 kanałów związanych z operacjami wpływu Rosji. Tutaj dotyczy to prezydenta Zieleńskiego, Petra Poroszenko. Indonezja 22 kanały, Iran, Egipt, Iran, Myanmar i Chiny 3400 kanałów związanych z operacjami wpływu komunistycznych Chin.
Grudzień 2020 roku, jeden kanał związany z Rosją, tutaj Argentyna, Rosja, 5 kanałów kolejnych, 2 blogi, Francja, co ciekawe, bardzo ciekawe, i 3317 kanałów związanych z operacjami wpływu Chin. Gigantyczna skala chińskich operacji wpływu. Tutaj widać wyraźnie, jaka jest skala zagrożenia i te kanały na przykład dotyczyły w większości, miały content związany z muzyką, rozrywką, gotowaniem, ale też część kanałów umieszczała content związany z amerykańską odpowiedzią na pandemię. Tak więc jak widzicie, różne wyrafinowane metody wpływu chińskich komunistów, metody próby wpłynięcia na amerykańską opinię publiczną. Wszak mamy wszędzie demokrację i to ludzie swoimi głosami decydują o tym, jak będzie wyglądał kraj. Tak więc na demokrację wpłynąć bardzo łatwo z zewnątrz, szczególnie jeżeli ma się dostęp do naszego internetu, a nie tak łatwo już, bądź też jest to niemalże niemożliwe wpłynięcie, tutaj mówię o wpłynięciu na opinię publiczną w państwie komunistycznym, jakim są Chiny. Tak? Tam internet jest cenzurowany, u nas drzwi są szeroko otwarte. Jeżeli chodzi o Polskę, to nie znalazłem takich informacji dotyczących kanałów usuniętych związanych z wpływem. Myślę, że <clears throat> rząd polski, państwo polskie tutaj popełnia gigantyczny błąd i zupełnie deprecjonuje znaczenie takich operacji, takiego wpływu. A u nas również to się jak najbardziej dzieje. Nie jestem pewien, czy nasz rząd przywiązuje wagę do tego większą. To gigantyczny błąd i to kiedyś się zemści. Być może rządzący patrzą na swoje poparcie, tak, są spokojni. Wielki, straszny błąd. Niewybaczalny błąd, moim zdaniem. No ale dobrze. Tutaj mapa przedstawia próby hakowania i phishingu. Na świecie wyraźnie widać, który kraj jest celem, tak? Zobaczcie, jaka różnica. Gigantyczna. Reszta świata praktycznie jednostajny kolor tutaj. I Stany Zjednoczone, cel ataków hakerskich i phishingu. No cóż, u nas w Polsce również takie operacje wpływu mają miejsce. Próby wpływania, często bardzo subtelne i często dotyczy to naprawdę popularnych, dużych kanałów chętnie oglądanych. Często są to próby tak subtelne, że niemal niedostrzegalne, być może mylę się w ocenie części tych kanałów wręcz. To są kanały, które często starają się pogłębić pewne konflikty między Polakami, pogłębić podziały na różnych płaszczyznach. Na płaszczyźnie płci, na płaszczyźnie również na przykład wieku, tak, nastawić młodych przeciwko starszym i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nie mówiąc już o płaszczyźnie politycznej, generalnie tak szeroko rozumianej. Jak widać, no, internet jest polem działań No właśnie tych, o których mówił pan Jacek Bartosiak. Trwa, no tomu, o czym mówił pan Jacek Bartosiak. Wybaczcie, muszę tak mówić, po prostu, no tak jak mówię, nie można mi mówić pewnych rzeczy, które innym ludziom mówić można, tak? Nie ma równego traktowania, absolutnie. Ci, którzy domagają się równości, absolutnie sami <laughs> równie sami nie stosują tej równości, tych swoich pięknych postulatów, tak? Te postulaty tylko wykrzykują i powtarzają, ale żeby do nich się stosować, to absolutnie nie ma o tym mowy. Dlatego ja równo nie jestem traktowany. No i muszę bardzo uważać, operacje trwają również w Polsce. Zastanówcie się, czy natknęliście się na takie kanały, które starają się wywierać wpływ, dzielić nas na różnych płaszczyznach, wywoływać złość być może u ludzi, czasami ślepą złość, związaną z różnymi sprawami, często bardzo drobnymi. Takie kanały, które cały czas umieszczają właśnie content dzielący ludzi, bądź wywołujący tą złość często. Jest to związane z tematami, o których już się nie pamięta po paru dniach dosłownie. Ale ta złość codziennie, jak w takim seansie nienawiści orwellowskim, trwa. Godzina nienawiści była Orwella, tak? Mamy taką... Dzień nienawiści jest niemal codziennie w polskim internecie. Niestety rząd bardzo mało z tym robi, bardzo mało działań widzę z tym związanych, jakieś tam próby, prawda, ale niedobrze to wygląda. Bardzo źle. Jesteśmy w głębokiej defensywie, trwa konflikt. Wykresy, dane to potwierdzają. No i tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę.